Cały czas żyjesz pod tym, pod telefonem, naprawdę.
Tak, no, ja właśnie żyję pod telefonem, bo krypto, cały czas ciśniemy krypto, więc sprawdzam swoje wyniki.
Te krypto. A muszę o tym z tobą też pogadać później.
No, pogadaj, a ja zapraszam wszystkich serdecznie do naszej grupy Mr. Advice. Jeżeli są tu osoby, które chciałyby zacząć przygodę z krypto, to oczywiście i są zielone, to zapraszam do nas, do grupy, zapraszam do mojego Instagrama, na Pablo Tybori, gdzie na pewno cię poprowadzę, wdrożę w temat, wprowadzę do grupy i zacznie z nami zarabiać. Bardzo prosto.
Ale fajnie jest mieć kogoś, kto cię w tym poprowadzi, chociaż temat krypto jest taki, wiesz, kontrowersyjny jeszcze.
Jest to kontrowersyjny, bo wiesz, no to jest jakby nie było ryzyko.
No to jest tak.
Ale wiesz, jak otwierasz restaurację, no to też podejmujesz pewne ryzyko. Może ci nie pójść, możesz zbankrutować, możesz nie mieć tych klientów. To jest tak samo, może nie aż tak, no ale wiesz, ale idzie na pewno szybciej zarobić niż na restauracji, w szybkim czasie.
Ale też szybciej stracić.
Ale też można szybciej stracić, no to jest ryzyko.
Tak. Co są?
Stop lossy, tak. No jak ustawisz stop lossy, no to stracisz tyle, na ile ustawisz sobie tego stop lossa w razie jakby pozycja nie poszła w tą stronę, w którą ty chciałeś. Ale my, nasza grupa jakby i nasi traderzy, no zabezpieczają to zawsze i no robimy wyniki. Mamy statystyki prowadzone miesiąc w miesiąc. Najgorszym wynikiem było zrobienie 18, 20 prawie procent portfela, sięgając do 80% portfela nawet w miesiącu.
O kurde.
Więc mocne robimy wyniki. No i tyle, no.
Słuchajcie, przetestuję kiedyś i wam powiem, czy działa ta grupa, bo ja zainwestowałam aż 2000 w krypto, jak miałam 18 lat.
Dokładnie.
<laughs> 18, tak.
To się?
No to straciłam 500.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.